Ciężko mi zliczyć, ile razy pytaliście, co robię w swoim wolnym czasie. Więc dzisiaj zobaczycie jedną z tych rzeczy, które w wolnym czasie zdarza mi się robić. Jest to konkretnie tworzenie muzyki. To będzie bardzo spontaniczny i luźny film i nawet nie wiem, czy gdziekolwiek trafi. To jest program, z którego korzystam, jest to FL Studio 12. Tworzę w nim muzykę od 6-7 lat, ciężko powiedzieć, i uczę się całkowicie sam, ewentualnie z jakichś tam tutoriali na YouTubie. Więc jeżeli ktokolwiek do tego podchodzi bardziej profesjonalnie, jest wiele rzeczy, których w tym programie nie znam i mogę robić coś na opak, naokoło, swoimi sposobami, ale jakoś mi to idzie. Czy tworzę muzykę do czegoś konkretnego? Nie. Czy tworzę muzykę jakkolwiek poważnie w życiu? Nie. <laughs> To jest po prostu moje hobby, więc cokolwiek tutaj zobaczycie, to będzie czyste, spontaniczne coś. Plus mam kontroler MIDI podłączony do programu, przez co mogę na przykład i mam taki dźwięk mniej więcej. Więc co z tym dźwiękiem zrobię? A chociażby na przykład mogę sobie wyłączyć metronom, żeby mi odliczał ustalone tempo, według którego działa delay, czyli to powtarzanie się dźwięku. I mogę zrobić coś takiego, na co przed chwilą właśnie wpadłem. Tyle. Proste. Więc to na przykład mam bazę do jakiegoś utworu, mogę sobie to teraz ogarnąć i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie po drodze. Bo to mam przygotowane przed filmem, a co wyjdzie w trakcie, we shall see. Więc to już jest nagrane, aczkolwiek popełniłem kilka błędów i już wyszedłem z całej synchronizacji, więc mogę sobie to po prostu wyrównać, ale ogólny zarys tego, co grałem, mam. I to jest fajne, bo z jednej strony ktoś powie, że to jest ułatwienie, że to już nie jest to samo co kiedyś, że ktoś na instrumencie gra i musi zagrać dobrze, że nie trzeba potrafić grać, ale z drugiej strony, jaki jest problem w tym, że sobie zrobiłem teraz melodię na szybko, zestaw nut i mogę, załóżmy, to samo zagrać na keyboardzie, bo jeżeli chciałbym dźwięk pianina do tego normalny, mógłbym to zagrać na pianinie, które stoi tam i jest wciul daleko, bo nie ogarniam tego pokoju do końca jeszcze. I wiecie, to jest sam koncept, który można szybko zapisać i mieć nuty. Mogę zmienić dźwięk tego łatwo, ale teraz nie za bardzo chcę. Mogę tonację obniżyć.
Albo jeszcze wyżej. Tak chyba nawet fajniej brzmi, jak na moje. Zobaczymy, jakie odgłosy basu tutaj są. Jak na moje good. I teraz mamy... Widzicie, pomysł samego basu był fajny, ale nie pasuje do tej melodii, więc trzeba zrobić coś innego. To. Coś tutaj się nie zgadza. Tutaj mi ta część dźwięku, ten dźwięk basu składa się z dwóch. Jest część A, jest część B. I ta część B, coś mi tutaj dźwiękowo nie pasuje. Czyli fajnie brzmi, ale w samej nucie C coś tutaj nie pasuje, więc zostawię chyba samo to tak. Z tym jednym dźwiękiem. I potem wyżej ten bas zmienimy, dodamy to coś innego do niego, inne dźwięki popróbujemy, a na razie chcemy mieć sam koncept utworu. To jest mój ulubiony darmowy plugin do wszelkich programów typu Reason, typu FL Studio. Programy, w których możecie mieć wtyczki VST, to wszystkie mogą korzystać z tych samych. To są te wtyczki, to jedna z nich jest darmowa w internecie, więc polecam, bo jest mega fajna i robi te moje ulubione dźwięki. Na przykład można z tego zrobić motyw z Doktora Who. Jak to się robiło? Nie mam tutaj miejsca. Albo możemy dodać jeszcze taki efekt. I mamy. Trochę daję po uszach, bo distortion i przester źle ustawiony, ale you get my point. Można...
Można szalone rzeczy z tymi syntezatorami robić. To jest fajne, że można je zmieniać dźwięk w taki sposób, jak się chce. Jeżeli się ogarnie, co robią poszczególne kontrolki. Ale chciałbym teraz... Zostawmy sobie to na razie, nie zmieniajmy tego. I zobaczmy, czy coś do tego wymyślę. Kwestia teraz prób i błędów. Nie mam nic w głowie, ale... W ten sposób przypadkowo coś wymyśliłem już do tego utworu, więc spróbujmy to teraz zapisać. Tyle mi chyba starczy. I teraz mogę sobie to poustawiać tak, jak będę chciał.
Czas zrobić ptum, cs. Więc z tym rytmem perkusyjnym skończyliśmy, układając tylko nuty, znaczy się nuty, same elementy perkusyjne, bez jeszcze żadnego dodawania efektów. Już brzmi zajebiście jak na moje. Bo są dwie warstwy. Jest sama podstawowa i jest samo tło. Same hi-haty. Te dźwięki są tej samej głośności, a jak się je kilka z nich obniży, te drugie zazwyczaj, można, znaczy zazwyczaj, to można jak się chce, ale obniżę głośność, tutaj widać, tych drugich dźwięków względem pierwszych jest trochę więcej rytmu. Łapek tam coś ogryza. Łapek! Łapek! Stop it, get some help. <laughs> Sorry za te dźwięki w tle. Generalnie teraz bawię się różnymi efektami, żeby zobaczyć, jak może ta perkusja brzmieć pod różnymi rzeczami, typu na przykład delay, to jest coś, co opóźnia, robi takie echo. Przy okazji wyrównałem jeszcze ten dźwięk tutaj, bo był cały zdesynchronizowany. Źle go poustawiałem. Mój błąd. Ale na szczęście da się to zauważyć potem. Podczas poprawiania rzeczy. Teraz pokażę wam, jaką różnicę właśnie robią efekty na takie dźwięki. Bez efektów Mega uwielbiam takie dźwięki, dlatego to jest mój ulubiony plugin. Okej, więc tutaj troszeczkę posiedziałem, zaczyna się cały redesign tego utworu robić, ponieważ zacząłem zmieniać bas. Oryginalnie jest taki, ale to jest chyba troszeczkę za mało na nasze potrzeby, szczególnie że tutaj to brzmi troszkę pusto. Myślę, że potrzebujemy więcej basu tego typu, co tutaj. Ale tamtego dźwięku też potrzebujemy, więc co zrobimy? To podmienimy ten dźwięk na inny. Możemy zostawić to tak. Ten rytm trzeba naprawić, mi tu cały czas nie pasuje. Więc tak, chyba mam zrobiony pi razy drzwi utwór. Mogę tutaj dodać jeszcze kilka różnych innych sekwencji, o innej tonacji, o innym ułożeniu akordów, co bym na pewno zrobił, jakbym robił cały utwór. I może go kiedyś dokończę i wrzucę wam go na SoundClouda w pełnej wersji. Ale no tak, na ten film to mamy dokładnie tyle. Może poopisuję wam ścieżki, żebyście jeszcze wiedzieli, co jest czym. Albo inaczej, pokażę wam, jakie mamy dźwięki finalnie. Mamy po pierwsze to, co mieliśmy od początku. Praktycznie niezmienione. Nasz bazowy pomysł. Bas w trochę ciut się zmienił od samego początku, prawda? Ten oryginalny nasz bas. Dodatkowy główny bas, który okazał się być tym głównym takim. Musi być takie głębokie. Prawdopodobnie są kreatywniejsze sposoby na zrobienie tego, ale zawsze mam z basem takie... Jak to zrobić prawidłowo? Nie wiem. Ale pi razy drzwi działa. Mamy to, co uwielbiam najbardziej z całego utworu. Gdybym robił ten utwór na poważnie prawdopodobnie, to się będzie to powtarzać kilka razy cały czas w tej samej sekwencji, to bym to pozamieniał czasami, co jakiś czas, żeby to troszeczkę ciut inaczej szło. Ale teraz już nie chcę aż tyle przy tym siedzieć. Perkusja. Uprościłem trochę, była zbyt skomplikowana i się mieszało wszystko. To zostało tak jak było.
To dodałem. Potrzebny był gdzieś taki dźwięk. Nie jest to idealnie taki dźwięk, jaki bym chciał, ale jest close enough. I to wszystko. To jest wszystko, z czego się składa utwór. Więc teraz czas posłuchać całości. Tyle. Tak, w ten sposób tworzę muzykę i mówię, tą główną linię tutaj bym pozamieniał jeszcze, byłoby coś w stylu... Spróbuję, żebym się nie pomylił, bo to wiecie, wymyślałem dopiero, to nie pamiętam, jak to będzie leciało. Teraz ten dźwięk będę grał ja, nie ma go w muzyce oficjalnie. Jest tutaj wyciszony. Więc let's try this.
W paru miejscach mi totalnie nuty zeszły, bo się pomyliłem, ale na szybko widzicie, że da się z tym jeszcze dużo zrobić i mówię, może to kiedyś dokończę, może nie. Na razie tyle jest, co jest i to mi się podoba chwilowo, więc link będziecie mieli do ściągnięcia, jeżeli chcecie tego, co teraz zrobiłem. W zaktualizowanej wersji możecie kiedyś szukać u mnie na SoundCloudzie, bo tam wrzucam jakieś strzępki utworów, które robię czasami. To robię w wolnym czasie. Mam nadzieję, że wam się film podobał, taki inny, trochę luźny. To tyle. Trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie. Na razie.